Dzień drugi, pierwsze miejsce postoju. Podchodzimy do naszego miejsca, obejdziemy je dookoła. Nie przebieracie się tam przypadkiem? Pokazuję nasze miejsce postoju.
Ja naprawiam to, co zepsuli.
Co zepsuliśmy?
Zepsuliście super, świetny Frank the Tank sitting stuff.
Jakby ktoś nie wiedział, gdzie stoimy, to gdzieś tu jest logo naszego sponsora. Lidl. Lidl zasponsorował nam dzisiejszy nocleg.
Ukryte.
Jest 10 rano, przespaliśmy pół dnia, ale sobie damy radę.
11.
A tu jest nasz prysznic.
Przedstawiamy prysznic.
Tak, tutaj, o, jeszcze woda cieknie.
Tak, tam jest za drzewem wysokim toaleta damska, męska, gdzie popadnie.
Męska gdzie dokładnie, dokładnie. A tu u góry jest moje łóżko. Czekajcie, wsadzę wam tam wsadzę tam kamerę na moje łóżko. Tarau. Świetne, luksusowe. Na piętrze mamy. Z Obnim, co?
Penthouse.
Penthouse. <laughs> Dobra, i jedziemy zwiedzać Tesaloniki.